Ja w ogóle nie uważam, że jeżeli przyjdzie kandydat do y, którykolwiek do pana Mentzena i będzie chciał z góry wszystko podpisywać, to to, to, to jest dobrze i to, to jest pożądana sytuacja.
Przez wyborców, tak?
Ależ oczywiście, Rafał Trzaskowski prezentuje swój program. Rafał Trzaskowski będzie zabiegał o wyborców Konfederacji. Dlaczego? Ja znam tych ludzi, nie tylko posłów, ale znam wielu wyborców z Konfederacji, którzy mówią tak. Absolutnie nie Nawrocki. Przecież o panu Nawrockim Mentzen wypowiedział się jasno. Yy, ukłony w kierunku przedsiębiorców, wskazanie na to, że Polski Ład zrujnował polską przedsiębiorczość, próba odbudowania tego porządku. To są wartości istotne. Co więcej, jednak zweryfikowaliśmy podejście co do migracji. Zadbaliśmy o zabezpieczenie ściany wschodniej. Jest sporo rzeczy, które się w tej liście, czy na tej liście Nawrockiego, yy, yy, pana Mentzena może, może
No, co, co, z tej, co, z tej listy, co z tej listy jest do podpisania? Bardzo proszę, podsuwam panu.
nie dla wyższych podatków i nowych obciążeń. Zdecydowanie tak.
I co, nie wprowadzicie nigdy żadnych już podatków nowych? Jest pan pewien, że nie będą potrzebne żadne nowe podatki?
Cóż szkodzi obiecać?
Słucham?
To, o, nie wierzę. To, to, taki, to taki żarcik.
A,
Panie,
Zadaje pani, pyta,
dobrze.
panie pośle.
zadaje, zadaje pani redaktor pytanie w programie publicystycznym.
No.
Nie potrafię pani dzisiaj deklaratywnie, deklaratywnie, deklaratywnie odpowiedzieć.
Panie pośle, no będzie pan cytowany za chwilę wszędzie, więc...